Cześć, cześć wszystkim, z tej strony Ewa. Przychodzę do Was, yy, tak jak mówiłam, yy, z wyzwaniami tygodniowymi z turkusowego segregatora. Mam chwilę czasu przed wyjazdem, więc yy, wolę teraz nagrać, niż potem się śpieszyć i mieć yy, jeszcze więcej na głowie <laughs> niż mam to teraz. Ale dobra. No i dzisiaj sobie właśnie tylko zrobimy wyzwania yy, tygodniowe. Zobaczymy, na ile nam starczy, jak nam to pójdzie. No i możemy zaczynać. Tak, tak jak mówiłam, z tego segregatora będę się starała nie wyciągać yy, i od Kasi pięć tysięcy. Więc tak, zaczniemy sobie. Mam tutaj parę groszy, sto pięćdziesiąt złotych zostało mi jakby z tych wszystkich opłat w maju, co musiałam y, zrobić. Y, tam jeszcze za wykonaną jakby pracę y, dostałam też y, pieniądze, więc możemy sobie pouzupełniać i zaczniemy od tych najwyższych jakby kwot. Nie? Dam Was tak, żebyście widzieli i możemy zaczynać. I tak, yy, zaczniemy sobie yy, dwudziesty, dwudziesty ósmy yy, sobota, bo to mam od Mimi wyzwanie soboty. Już kiedyś się pomyliłam, zakreśliłam, więc teraz możemy, możemy sobie wrzucić tą kwotę. dwadzieścia osiem. O. Tutaj daję tak i tak. Mamy dwadzieścia osiem złotych. Status muszę sobie, muszę sobie zmyć, zapomniałam to zrobić. No i teraz przechodzimy do na kolejnego, jak dla mnie, y, dużej kwoty. I to będą w piątki, w piątki i chcę ostatni, który będzie piątek, więc zobaczę sobie w kalendarzu, który to będzie ostatni. Yy, ostatni piątek miesiąca to wypada mhm, dwudziestego siódmego, tak, piątek, tak, dwudziesty siódmy, więc dajemy sobie dwudziesty siódmy piątki w piątki. O, nie tym.
Piątki, piątki, dwudziesty siódmy. No to miało być tak. dwudziesty siódmy. Tak brzydko mi się to napisało, ale to nic. I dzisiaj mamy trzeciego, jak się nie mylę. No. Także zero piąty i dwadzieścia siedem. I to będzie y, trzysta dziewięćdziesiąt, nie? trzysta dziewięćdziesiąt. Ok. Tak. Oj. Mhm. Jeszcze tutaj wyciągnę sobie. No, wpadłaś mi. A chodź tu. Tak, i dam trzydzieści złotych. Ok. Już sobie porozmieniałam pieniądze, jak widać. O, jeszcze mi zostało drobnych segregatora Tomka. <laughs> Mogę, mogę jeszcze u niego sobie, mogę sobie u niego rozmieniać. I jedziemy dalej. Roczne oszczędzanie tysiąc pięćset złotych. I tutaj damy najwyższą kwotę pięćdziesiąt złotych. Zapisujemy sobie, nie, tutaj sobie nie zapisujemy. Zobaczymy, na ile mi starczy, jeżeli chodzi o te wyzwania. O tak. I chyba to było z tych takich większych, tak, tu już są jakby te same, możemy po kolei jechać. I jedziemy, wykreśl w każdym miesiącu podane kwoty i tutaj będzie dziewięć, dwanaście, czternaście, nie? Wykonaj rzut kostką czterościenną. Jak Ewa znajdzie czterościenną kostkę. Mhm. Kostki, Ewa. Mamy tu czterościenną. Mm. Mamy pięcio. Jest, jest, schowała się. Mam, dobra. Czterościenną, także tutaj ile mieliśmy? czternaście. Jedziemy dalej. Plus cztery. Yy, to jest osiemnaście. Oj, no to rzuciłam. osiemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden i dwadzieścia pięć. Czyli tutaj dajemy dwadzieścia pięć złotych, dwadzieścia i pięć. Ja na tych nie zapisuję.
Mhm. No, chodź tu. dwadzieścia pięć złotych. Małymi kwotami ładnie się zbiera. Już się tutaj coś... Dobra. I jedziemy dalej. Mamy znowu wykreślić. I tutaj będzie osiemnaście złotych. Krzywo wykreśliłam. No ale... I rzucimy sobie szóstką tym razem. Tutaj mieliśmy osiemnaście plus dwa to jest dwadzieścia. dwadzieścia, dwadzieścia cztery, sześciościenną i dwadzieścia dziewięć. Mhm. Czyli mamy dwadzieścia dziewięć złotych. Tutaj żadnych drobnych nie mam. Słuchajcie, dałam sobie te trzydzieści. Nie będę już tutaj wymyślała i jedziemy do kolejnego miesiąca. I tutaj też małe kwociki. Tutaj jest siedem, osiem, dziesięć złotych i rzut dziesięciościenną. No zobaczymy, jak nam pójdzie ten rzut dziesięciościenną, ile będę se mogła pozwolić. Na pewno tutaj mamy dziesięć, nie? I tak. siedemdziesiąt wzięłam dziesiątki, niech będzie. To jest siedem, siedem, to jest siedemnaście, dwadzieścia trzy, nie dwadzieścia dwa i, i jeden. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy złote. Ok. I tutaj dajemy dwadzieścia trzy złote, mamy siedem. Mamy siedem i dajemy sobie trzydzieści złotych. Mhm. O tak. I tak, czerwiec. Mamy rzucić sześciościenną kostką. No zobaczymy, ile nam wypadnie. Ile będziemy mogli dołożyć, nie? pięć, jeden, cztery, mhm, jeden. Łaskawie dzisiaj mnie szóstka póki co traktuje i trzy. Nie wiem, czy dobrze Widzieliście? No i teraz mamy sześć, dziesięć, czternaście złotych. To rzućmy sobie raz do marca. czternaście i trochę oszukam, słuchajcie, żeby było, żeby była pełna dwudziestka. Zobaczmy, czy by mi wylosowało. Jednak nie. No ale <laughs> pięć i sześć jest, jest ten. I tak tutaj ile miałam? dziesięć, dziesięć, czternaście, piętnaście, y, kurczę, dziesięć, jakie dziesięć? Tutaj jest <laughs> dziesięć, czternaście. Nie, Tomek, teraz mi nie przeszkadzaj, bardzo cię proszę. Zaraz do ciebie podejdę. To jest pięć. Synek mi przeszkodził, więc, yy, więc musi chwilkę poczekać. sześć. <laughs> Przepraszam, nie umiem się skupić. Tutaj miało być dwadzieścia złotych ogólnie. A ja się zastanawiam. Zakręcona, zakręcona. Dobra. I jedziemy dalej. I teraz jest rzut ośmiościenną. Tutaj chyba rzucimy sobie trochę mniej. Jest pięć. pięć. Dobra. jeden. Łaskawie. jeden. cztery. To jest dziesięć, nie? dziesięć. Patrzcie, łaskawie, naprawdę. jedenaście. jedenaście, czternaście i osiem. No dobra, jak już rzuciłam, to rzuciłam czternaście i dwadzieścia dwa, nie? dwadzieścia dwa mamy, to wykonaj rzut kostką ośmiościenną i tutaj mamy dwadzieścia dwa. Mhm. Tak. O. dwadzieścia dwa i jeszcze dwójeczka. Teraz chyba się nie pomyliłam. No i teraz jedziemy dziesięciościenną. To jest ta dziesięciościenna. Trochę Was tak przesunę i rzucamy. pięć na czerwiec. A tu mam, tutaj widzę, mam nadgonione. sześć to jest jedenaście. Mhm. czternaście.
Patrzcie, jak łaskawie. szesnaście. Bardzo łaskawie. I szesnaście to damy czwórkę, nie? Tam było szesnaście, tak? pięć, jedenaście, cztery, tak. To damy czwórkę, żeby było dwadzieścia, nie? Możemy tak zrobić, by lepiej. I znowu nie, nie ten. Tak mnie przegonił ten och, miesiąc, że zapomniałam nawet o zwykłej, ale to nic. Zaczynamy nowy i to się liczy. I tak, teraz tutaj mamy sobie skreślić i to jest tak. pięć, dziesięć, trzynaście, czternaście, piętnaście. Dobra, tutaj mamy piętnaście, bo jeszcze mamy tam drugą kartę. Wykreślić piętnaście, dwadzieścia. I damy, słuchajcie, dzisiaj tutaj dwadzieścia złotych sobie. O. I zostało nam jeszcze parę złotych. To to jest parę złotych. Zaraz wam powiem. Tam mamy, do których wyzwań to muszę wrócić. Tutaj muszę wrócić. Mam jeszcze. Tu i tu już nie. Tutaj jak zostanie. No już rzucimy sobie, rzucimy, policzymy sobie. Dodaj do siebie dzisiejszą datę, aby wyszła cyfra, dzień i miesiąc. I dzisiaj jest trzeci i sześć, nie? To jest dziewięć, nie? Czyli dziewięć złotych daję do tego. Mogłam zaznaczyć dziesięć, ale dobra, nie będziemy. dziesięć złotych, dziewięć złotych, tak? A tutaj mamy złotówkę i świetnie. Tutaj mamy złotówkę. To sobie wyciągam i daję sobie tutaj dyszkę. Teraz jedną ręką walczę. Ok, i jedziemy dalej. I tutaj też będzie to samo, czyli dziewięć. Fajnie, nie? Tutaj fajnie. dziesięć. I jeszcze jeden, dziesięć, bo dziewięć mieliśmy dać. dziewięć, Ewa, dziewięć, dziewięć, tak. I jeszcze jeden raz, plus dziewięć. I tutaj, i tutaj dajemy dziewięć złotych drobnych. Mhm.
Ok. dziewięć złotych drobnych. O tak. I tak, zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiemdziesiąt złotych nam zostało. To wracamy, kochani moi, do, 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 do wyzwania tysiąc pięćset. I to będzie tu. tysiąc pięćset. Aha, tam mi się drobne. I damy sobie jeszcze raz tutaj pięćdziesiąt złotych. Dla pewności, słuchajcie, jak wiadomo, zaznaczyłam tam pięćdziesiąt. Tak, pięćdziesiąt, bo było trzydzieści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mhm. Dajemy tutaj sobie te pięćdziesiąt. No, otwórz się, otwórz się. Tak. Udało się coś nadrobić i świetnie. To jeszcze nam zostało trzydzieści złotych, więc patrzmy, co możemy sobie nadrobić w tych segregatorach. Przykładowo, może od tych większych zaczniemy, nie? Ośmiościenną i dziesięciościenną już mam. To ośmiościenną sobie, yy, sobie nadrobimy, jak mamy taką możliwość. trzydzieści złotych. Ewa, to schowaj. I tutaj jest tak trzy, trzy, dwa, siedem, to jest dwanaście. Jeszcze raz, dwanaście, dwadzieścia, dwadzieścia i jedziemy dalej. cztery, dwadzieścia cztery, mhm. dwadzieścia siedem. I jak nie wy, jak trójka nie wyjdzie, to wpisuję. Jest siedem, trochę dużo. Ale daj. A dobra, z tych drobnych tam, niech będzie. I to będzie trzydzieści cztery złote. trzydzieści cztery złote. trzydzieści cztery, więc Ewa musisz dać tak. Najpierw drobne mi się zajmiemy. Ok. Wyciągamy to i daję te trzydzieści. I oto, kochani, żeśmy zakończyli na szybciutko, po na szybciutko wyzwania cotygodniowe.
Cieszę się, że udało mi się chociaż z tego poprzedniego miesiąca te sto pięćdziesiąt złotych wyłuskać, naprawdę. To, to, <laughs> to jest jakiś plus tego wszystkiego. I tak, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, to to, że bardzo Wam dziękuję, bardzo, bardzo serdecznie, jest mi ogromnie przemiło, że chcieliście postawić mi kawkę, wesprzeć mnie, docenić właśnie te wyzwanka, które robię i samą moją pracę. Jest mi naprawdę przeogromnie miło i bardzo, bardzo Wam dziękuję. Już, że tak powiem, siedzę nad kolejnymi wyzwaniami. Chciałabym zrobić taki pakiecik wyzwań. Będą to wyzwania y, takie tematyczne. Wiecie, że ja bardzo lubię robić wyzwania krajobrazów, kawek, herbatek, y, jakichś kwiatów, zwierzątek, jak mi się udaje. Chociaż ze zwierzątkami mam troszeczkę, <laughs> troszeczkę problemów, Wam powiem szczerze, jak wpisuję na tej kanwie, ale też niekiedy mi się uda, więc chciałabym zrobić taki właśnie pakiet, jak Mimi niedawno zrobiła, przykładowo szesnastu, szesnastu wyzwań w jakiejś tam kolorystyce, tematyce. Także tutaj jakby troszeczkę od niej odkapię <laughs> pomysły te, takich, takich wyzwań. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. A za te poprzednie kawki i wsparcie w ogóle, jeżeli chodzi o maile i słowa wsparcia, jestem Wam przeogromnie wdzięczna, bo to naprawdę daje takiego kopniaka, że mimo tych pustych segregatorów zbieram się, żeby zapełnić je na nowo, za co Wam bardzo dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłego, spokojnego dnia, nocy, w zależności kiedy to oglądacie. No i do następnego filmiku. Pa, pa.